Witamy w kolejnym filmiku na zakładzie. Dzisiaj w gościach warsztat nietypowy, ponieważ jesteśmy gdzie? U maszynotwora. Proszę.
Siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko. I będziemy robić rzeczy ciekawe. Jest też Krzysiek. Witamy Krzyśka.
Siemanko.
Także działamy.
No tak, zamówili, że światło na twarz zawsze powinno, no.
Tak, tak, ale <laughs> nie wiem jak.
Widać nas wszystkich?
Ja mam słaby wzrok, to muszę na tym.
A ja jestem oświetlony Max, kurde.
Widać.
Powiedzą mi, że się nie znam na filmowaniu. Człowiek nagrywa na YouTubie już chyba, nie wiem, z 6 lat i jeszcze powiedzą mi, że się nie znam na doborze oświetlenia. Siemanko, witam was w moim warsztacie maszynotwora. Zobaczcie, kto dzisiaj do mnie przyjechał. Chłopaki z KonkretnyVlog.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Myślę, że niektórzy was znają, szczególnie ci, co się interesują elektroniką. A dzisiaj powtórzymy testy, które robiłem, porównując Mach 3 i Linux CNC pod względem sygnału z portu LPT.
Mamy jakiś sprzęt do pomiarów wartości elektrycznych nie tylko.
Zaraz może go zobaczymy.
Tak więc mamy oscyloskop, mamy sondę oscyloskopową, tutaj mamy już podpięty port LPT i tutaj mamy Macha w wersji demo.
Właśnie jakiś inny ciekawy sprzęt tutaj.
Tak, mamy tutaj, co my tu mamy? Mamy tutaj takie urządzenie, które się nazywa iProber. To jest urządzenie, taka specjalna sonda do pomiaru prądu, czyli tutaj tą końcówkę plastikową de facto przykładasz na przykład do jakiegoś kabla i za pomocą tego urządzenia podłączonego do oscyloskopu sprawdzasz na przykład wartości i kształty prądów, jakie płyną w tym kabelku.
W spawarce można?
Także spawarka ma dość duży prąd, ale myślę, że jakbyś zbliżył na przykład do kabla, to byś widział, co tam w tym kablu płynie. Także to jest taki dosyć śmieszny temat. Kolejną rzeczą jest sonda Tektronixa, sonda różnicowa, którą podłączamy do oscyloskopu, to jest sonda aktywna. I polega to rzecz ujmując na tym, że podłączamy to na przykład do jakiegoś mierzonego sygnału, który może być na potencjale sieci, czyli nie porazi nas nic, tak? Możemy to podłączyć do sieci, do trzech faz, do jednej fazy i nic nam się złego nie stanie. Tutaj nigdzie nie wystąpi żadne jakieś niebezpieczne napięcie, nie zrobimy zwarcia w gniazdku, także to jest taki specjalny temat do pomiarów jakichś tam energetycznych, elektrycznych bardziej. Tutaj mamy sondę prądową, jakby się chciało jakieś właśnie większe prądy mierzyć, to mamy sondę prądową do miernika albo do oscyloskopu podłączoną. Tutaj mamy miernik, to jest, znawcy kanału wiedzą, że to jest specjalny miernik do pomiaru prądów bezpieczników. Z taką specjalną funkcją to jest właśnie ten miernik.
Tak, tak. Polecam ten film, bo to bardzo ciekawy film, nie każdy o tym wie, nie?
Tak, tak. Tak jest. Tutaj mamy zapasowy oscyloskop, taki mały, idą święta wielkanocne, więc żółty, taki akcent, żółty oscyloskop. Mamy jeszcze kamerę termowizyjną, jakby nam się coś grzało, to można sprawdzić, co jest nie tak.
Można się bawić, tak.
Taka prezentacja.
Tak, na porządnym papierze, no to w ogóle taki, to, tak jak trzeba, wszystko tak jak trzeba.
To jest specjalny właśnie stół warsztatowy taki do precyzyjnych pomiarów.
Ja myślę, że to jest specjalny papier ESD, antyelektrostatyczny, także dokładnie o to chodzi.
Tak, tak, właśnie. Jeszcze mówiłeś, że masz tą nagrzewnicę indukcyjną, tak?
Tak, mamy jeszcze nagrzewnicę indukcyjną, zaraz ją przeniesiemy, zrobimy jakieś miejsce. Ta frezarka jest istnie monumentalna, tu jest moja ręka. To jest...
Tu jest butelka.
Ona ma ze 3 metry wysokości, no ze 2,5 metra wysokości.
I dodajmy, że 7up nie jest sponsorem tej maszyny.
Tak, tak.
To?
A nie, to jest Lipton, przepraszam.
To jest zielona butelka.
Zielona butelka nie jest sponsorem tej maszyny.
Litr to jest.
Ale mogłaby być, jeżeli by chciała, zapraszamy.
Tak, tak, zapraszamy zieloną butelkę do współpracy potencjalnej. Frezarka jest niesamowita po prostu, tego nie obejmuje po prostu aparat, jak ona bardzo jest wielka. Jeszcze raz, ja do porównania, ja mam 2 metry, mniej więcej, to ma więcej.
Tu garaż ma 2,5 metra prawie.
Tak, tak, także to się nie wydaje, ale to jest ogromne.
2,40.
Gratuluję.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Ja także gratuluję.
Mam nadzieję, że jak będzie ukończona, to będzie jeszcze lepiej się prezentować.
Krzysztof, operator Macha, myszki i klawiatury. Maciej jako obserwator oscyloskopowy i maszynotwór filmowiec.
Mamy macha ustawionego na 100 kHz.
Mamy tutaj 100 kHz, no 100 kHz powiedzmy prawie, że.
Jesteśmy na 100 kHz, to może sobie sprawdzimy duty cycle, czyli szerokość impulsu, tylko że zmienię, bo w tej chwili pomiar wykazał nam 2,7 mikrosekundy, a w programie jest ustawione 2 mikrosekundy.
Można było automatyczną funkcję włączyć, ale tutaj ta transmisja jest taka poszatkowana, więc lepiej sobie to naocznie kursorami zmierzyć.
Ja to właśnie może jeszcze powiem na potrzeby nagrania, że o dziwo dopiero wyłączenie i ponowne uruchomienie Macha pozwoliło to, że osiągamy te 100 kHz cały czas, nie?
Tak, Macha trzeba wyłączyć, zresetować, tak.
Wyłączyć całkiem.
Wyłączyć i włączyć.
Taka dziwna w sumie opcja, o której mało...
No w instrukcji pisze, że tylko wystarczy reset nacisnąć, nie?
Zmieniliśmy w programie z 2 na 0.
I mamy nadal 2,7. Może to od komputera zależy, słuchaj. Może od wiesz, jakiegoś działania portu właśnie LPT, ja nie wiem.
Jeżeli mamy 2,7, to dla większości sterowników to jest już wystarczający sygnał.
Jednak ten 2,7 to jest chyba minimum.
Niektóry...
No to generalnie dziwne, że mamy od 1 do 5, a tutaj wychodzi 2,7. No to jest takie...
Wychodzi 2,7. No to chwilę. Było 2, dostaliśmy 2,7. Dajmy 3, zobaczmy, czy będziemy mieli ponad 3.
No jest równe 3, faktycznie.
Czyli wychodzi na to, że minimalnym pulsem jest 2,7, 2,7 mikro, a trójka już działa idealnie.
Tak.
Zobaczmy czwórkę. Czy piątkę od razu, maksymalnie.
No możesz nawet piątkę zobaczyć.
No, dokładnie.
Faktycznie jest 5.
Jest 5.
Jest 5.
Ty, ja mam rączki tutaj, a to się kręci. Masz, komp się zawiesił.
Już zepsuli mi komputer.
<laughs>
No to pozostaje zrobić reset komputera. Jestem teraz ciekaw, bo jak widać maszyna dalej jedzie w tym momencie, nie? Komputer się zawiesił.
Tak.
No właśnie wyjechał wózek spoza łoża.
No to tam pół biedy przy delikatnych maszynach, bo to tam się zatrzyma, zacznie gubić kroki i tak dalej. Gorzej przy jakichś konkretnych maszynach.
Tak więc kolejny wniosek. Krzysiek ustawił...
Po pierwsze, ustawiłem kernel speed 25 kHz.
Tak.
Oraz ustawiłem step pulse na 10, gdzie piszą nam, że mamy od 1 do 5 taki zasięg.
No i jak widać da się, tak?
Ustawiłem 10 i jak widać na załączonym obrazku tutaj 10 mikrosekund.
Czyli nie tylko 5 jak Mach wskazuje, ale da się więcej.
Da się więcej, nawet jeśli ktoś by potrzebował.
Nagramy ten Linux CNC jeszcze, nie? Zobaczymy, jaka jest różnica. A to wy z jakiej miejscowości jesteście?
Częstochowy.
Częstochowy.
To blisko Pirana. Mikrokrok tam był ustawiony tak.
Czyli minimum też jest 2,7, 2,8 mikrosekundy czasu trwania impulsu.
Tak jest.
Czyli tak, mamy w przypadku Macha i Linuxa mniej więcej tyle samo. 2,7 było w Machu, 2,8 minimalny impuls.
Podejrzewam, że to jest przez LPT ograniczone.
No też tak myślę.
Nie da się krótszego.
Albo po prostu trzeba byłoby na innym komputerze zobaczyć, czy tak się dzieje.
Albo inna karta, inna płyta główna.
Płyta główna, no. Tak więc jesteśmy w komplecie, przeżyliśmy na zakładzie u maszynotwora. Poruszyliśmy wiele ciekawych rzeczy, omówiliśmy przyszłość YouTube'a w Polsce, co będzie się działo w najbliższych latach, także będzie komitywa. I co, myślę, że spotkamy się jeszcze.
Na pewno, na pewno, bo bardzo fajnie było i przyjemnie. Ja myślę, że też się wybiorę na zakład.
Tak jest. Tak jest, zapraszamy oczywiście na zakład. Materiału no, było tyle gadane, że nie dało się tego wszystkiego nakręcić, ale było bardzo przyjemnie.
Tak jest.
Powstało wiele ciekawych koncepcji.
No to cóż, wy musicie się zbierać, szkoda, no bo bardzo fajnie się gadało i...
Tak jest, ale do następnego razu myślę, że niebawem, za jakiś czas.
Tak, tak jest. No na szczęście, no aż tak daleko nie mieszkamy koło siebie.
Tak, jest jedno województwo, także po przeciwległych końcach, ale nie ma co narzekać. Na razie, cześć.
Hej.
Hej.
Dzięki.
Cóż to jest? Jest sok jabłkowy, ja widzę.
Bardzo często właśnie ludzie jako walutę to traktują, u mnie mi tak tym płacą, nie?
A, bo to jest wstęp do barteru, ja rozumiem. Dziękujemy.
Oczywiście, jak to zwykle w życiu bywa, droga do Częstochowy nie jest taka prosta. Tutaj Krzysiek ze swoim przenośnym zakładem, warsztatem.
Drut, trytytki.
Drut, trytytki.
Bez tego się nie ruszam z domu.
A do czego te trytytki i ten drut? Ano do tego. Mamy samochód, a tutaj mamy osłonę, która w przypadku prędkości potrzebnej na trasie, no właśnie tak się właśnie tutaj robi taki, lubi się zachować, także tworząc taki automatyczny hamulec, żeby wiadomo tej prędkości nie przekraczać.
Lubi się zachować, tak. Ja to nazywam dyfuzor do F1.
To silnik wypadł?
Nie, dyfuzor.
Kawałek drutu i chup.
No już tu drut mam, proszę. Także tu nie byle kierowca tutaj naprawię. Zaraz to wyrwę. I tu jeszcze olej się leje. Znaczy olej to wiadomo, że się leje. <laughs> Ale na osłonę jest tłusta. Są otwory technologiczne.
Tak, one są specjalnie na drut przewidziane.
Tak.
A, widziałeś.
Szydłowanie na ślepo.
Na ślepo, już pamiętasz.
Już pamiętam wszystkie dziury.
Już się nauczyłeś.
O, piękny pęk. Jak myślisz? A to będzie robiło za uziemienie, żeby się elektrostatyka nie zbierała. A tutaj dzięki temu mamy lepsze chłodzenie silnika. Tutaj
Panie, skąd ten druty? No bo to samochód elektryczny.
trakcyjny drut.
Słuchaj, ja to bym tą gąbką naprawił. Tak myślę.
No wiesz co ci powiem? Jestem zadowolony z roboty. No to zdrówko. No nie mam kombinerek, bo mi się zgubiły.
To zębami.
Muszę drutu kręcić. Dobrze stalowy.
Panie, ze złością, ze złością.
Się dawno druta nie kręciło. No, ułamał się, pięknie. Do końca sezonu tak dojeździ.
Zestaw każdego skodziarza.
<laughs> Zestaw, który powinien jeździć w każdym starym aucie.
Podrutowanym to 60 kunia więcej. I tak kończy się wizyta u Adama Maszynotwora. Bardzo fajny gość, bardzo ciekawy kanał, także polecamy subskrybować Adama. Oczywiście pozdrawiamy również konstruktorów osłon w silnikach Skody.